Siema, tu Śledzik Zol. Dzisiaj pokażę, no już nie będzie taki odcinek jak zawsze, czyli stoimy na E2 i gadamy, tylko dzisiaj pokażę wam, jak nadrobić reputację albo zrobić, nie wiem, jak to tam wymawia się, czy no, mniejsza z tym. Na przykład ktoś chce dostać się na priwa albo ma na minusie repę i chce na przykład, nie wiem, zrobić swój klan, żeby wpłacali mu SL-ki, a nie może, bo trzeba mieć chyba plus 10 reputacji. No to ja wam pokażę dzisiaj, jak to zrobić. Więc wchodzimy na stronę główną margonem.pl. Gdy już tu jesteśmy, wchodzimy na forum. Później na dział pierwsza pomoc. I zawsze tutaj musi być gdzieś, no najczęściej to jest tu pierwszy, wszyscy pomagają wszystkim. Wchodzimy na to. I wchodzimy na, no tutaj są jeszcze przydatne tematy, jak ktoś by chciał tam. Tutaj, no to tutaj wchodzimy na ostatnią stronę, jaką jest tam. Nie na przykład, że tu musicie wejść na 79, tak jak ja, tylko na przykład będzie 30., 20., 27. strona, no, obojętnie, ostatnia, nie? No i tutaj wchodzimy. I na przykład tutaj ktoś zadał pytanie. Koster. Najważniejsze umki na Orlicę na pala pod zimno. No i tutaj mu odpowiadają. Pod Orle, Paladyn, 64 rozdane umki. No i tutaj mu tak ten. No i potem tam wszyscy na przykład dają pytania. Na przykład, co potrzeba na złożenie hero miecza na setny na pala. No i tam odpisują mu. I ja najczęściej odpowiadam na pytania, które... Czekajcie, które tutaj... O Jezus. Które on tu daje plusik. Bo on wtedy da plusa. Chociaż tutaj już chyba nie dał. Nie wiem czemu, a powinien. No i wtedy ja odpowiadam, bo on da plusa mi, nie? No i to wtedy ta reputacja mi rośnie. Na przykład ten ma tu minus 3, to będzie miał minus 2, nie? <clears throat> No. No to chyba już wszystko czajcie. Czekajcie, ja zawsze tak stoję tu i odświeżam sobie, nie? Czekajcie, jeszcze pójdziemy tu na 78. Czekajcie, bo tutaj nie ma. Jakim lewym tancem będę dawał radę z każdą GRP w komnatach w Hero EQ? No i w Hero to na 160 może, no i tak wszyscy odpowiadają. I tu już widać, że dał, okej, dzięki. Tutaj dał plusa. No i ten już ma 1 plus repa. No to chyba wszystko wytłumaczone. Mam nadzieję, że się przydałem z tym. Ja się z wami żegnam. Cześć.